Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 19 na moim kanale na mapce Swojskie Pola. Najprawdopodobniej jest to już ostatni odcinek z tej mapki. No i już wam tłumaczę dlaczego. No dlatego, że tak coś czuję, że jesteśmy w stanie wyjść z długów, słuchajcie. Jeżeli faktycznie tak się uda, no byłoby naprawdę bardzo fajnie. Tutaj już sobie rzepak ustawiam na sprzedaż. Rzepaku udało mi się uzbierać 30... Co? Ten znowu coś odpierdziela. Jak to jest możliwe, że on tak robi? To jest naprawdę... Ja już kiedyś zatrudniałem pracownika do wywozu na ten skup agroplon. Zróbmy tylko może nie tak. Dobra, tu mamy silos. Nasypiemy. Ostatnio też tak było, nie wiem czemu to jest tak zrobione. Ogólnie zrobimy może tak. Dlaczego on to wyładowuje tutaj? Dobra. Jakoś mu to tutaj zorganizujemy zaraz. No, przynajmniej niech jedzie tam na ten skup agroplon i tyle. Też teraz to mu tak za bardzo nie ufam, wolałbym go po prostu puścić tylko... Może nie tak zrobimy w ogóle, ja go tylko tam wyślę na ten skup agroplon. Niech on sobie tam jedzie. Bo tam jest najwyższa cena. No a my musimy się oczywiście zająć dzisiaj prasowaniem słomy, siana jeszcze, wywozem tego. Koni. Okazuje się, że koni tak naprawdę nie muszę za bardzo sprzedawać, bo... Ja pieprzę, nie. No co jest z nimi? Jedźżeż człowieku na ten skup, a nie. Nie ogarniam już powoli. Przecież zazwyczaj to normalnie działało.
A teraz będzie mógł dotrzeć? No tutaj coś się musiało posrać ewidentnie, ale no... Bez przesady, tak? Dobra, a my lecimy po prasę. Serio, coś ostatnio ten autodrive na tych swojskich polach. Ogólnie jeśli chodzi o swojskie pola, to zrobimy sobie małe podsumowanie co do tej mapki. Wszystko fajnie, klimacik fajnie utrzymany, tylko jest najbardziej taka największa wada, której nie lubię, jeżeli chodzi o te mapy. To właśnie chodzi głównie o to, że nie mamy możliwości, ja już tam nie mam pretensji, na przykład jak ktoś wstawia wiaty i tak dalej, ale lipa jest wtedy, gdy ktoś stawia już nam farmy ze zwierzętami. Tego naprawdę bardzo nie lubię, jak ktoś stawia farmę ze zwierzętami i my nie mamy możliwości wyboru w żaden sposób od tego, co chcemy zacząć. Możemy oczywiście mieć taki wybór, wybierając konkretne gospodarstwo z konkretnymi zwierzętami. Zgadza się. No można też najprawdopodobniej... To jest ziomek. Z tobą. No dobra, jedź sobie naokoło, zobaczymy, co ci tam wymyślisz. Ale ogólnie umawialiśmy się, że to już będzie sprasowane, gościu. No. Dobra, lecimy. Robimy sobie teraz kostki. Wywieziemy to, sprzedamy rzepak, rzepaku 40 tysięcy, 50 razy 2, no tam coś kostówki. Do tego siano sprzedamy, więc uda się to uzbierać. Ogólnie mogę jeszcze zrobić taki numer, że tą trzynastkę no zakończymy. Nawet ten leasing, bo to już bez przesady, nie? Ja tak dobrze mówiłem, rzepak? No prawie 2340, więc całkiem spoko cena, jeśli o to chodzi. Sianko teraz też sprzedamy, więc nie będzie też jakichś tam problemu z tym. Mam nadzieję tylko, że tutaj ten gościu akurat sobie to w miarę normalnie ogarnie i nie będzie mi tu świrował. A jak nie, to go przestawimy tam dalej. Dobra. Rzepak, rzepak. Kiedy tamten dojedzie na miejsce? 36 km na godzinę sobie jedzie. To jeszcze nie dojechał. Tam akurat ten skup agroplon jest dosyć daleko, więc niemu tam zejdzie.
To już byłeś. No i dobra. Teraz przynajmniej będziesz sobie jeździł po tych dłuższych trasach. Może nie będziesz się tak blokował. Specjalnie zrobiłem mu dwa razy dookoła, żeby miał normalną możliwość wykręcania. Może mu tutaj zmniejszyć to wykręcanie. 11 metrów. Zrobiłem mu na 4 i no. I tyle no. Ten do skupu zaraz dojedzie. Tam zrobiłem już w ogóle jakąś kostkę? Czy tak średnio? Jakoś nic tutaj nie widzę w okolicy. A nieładnie tak sprzedać komuś zadłużone gospodarstwo, prawda? No, także jak wy oglądacie ten odcinek, słuchajcie, to ja pewnie albo wracam od rodzinki, albo już wróciłem. To się jeszcze okaże. No ale pewnie w dniu premiery tego odcinka mimo wszystko i tak live'a nie będzie, nawet jeżeli już wróciłem albo wrócę, no bo to wiadomo. Tak jak wspominałem, pierwszy tydzień robimy sobie takiego trochę urlopu, może będzie jakiś jeden live'ik, dwa, a w drugim tygodniu najwyżej coś tam możemy więcej postreamować albo coś więcej ponagrywam. Ale ogólnie to pamiętajcie, że no, urlop mi się należy i odpoczynek, tak? Dobra, teraz trzeba tam tutaj wysypujemy i dajemy go na gospo. Tylko czy on dojedzie na gospo, skoro nie mógł wyjechać? Zobaczymy. Ile ja mam kredytu? Kredytu mamy 350 tysięcy. Już możemy coś spłacić. Jeszcze trochę towaru zostaje. Nie wiem, czy ogólnie nawet będę musiał sprzedawać siano. Zobaczymy. Coś tak wydaje mi się, że nawet może być taka możliwość, że wyjdziemy sporo na plus jakiś tam, o, przez to siano.
Co dla potencjalnego nowego nabywcy gospodarstwa byłoby oczywiście ogromnym plusem na start. Ale jeżeli chodzi o całą mapkę, to tak jak mówiłem, mi się podoba, bardzo fajnie jest to zrobione. No jedyny minus jaki, no to jest to, czego nie lubię, czyli nie mamy możliwości po prostu wyboru gospodarstwa. Ja nie mam żadnych tam oczywiście pretensji, no to wiadomo, doceniam pracę i tak dalej, ale ja osobiście wolę mapki, gdzie mamy możliwość wybierania sobie właśnie, jakie zwierzęta chcemy hodować, czy to na początek, czy gdzieś tam w jakimś tam późniejszym etapie gry. Na tle dostajemy pastwisko dla owiec i padok dla koni, więc no tutaj wyboru akurat nie miałem. Mogliśmy zacząć rozgrywkę jako kierownik gospodarstwa i wtedy nie mielibyśmy żadnej ziemi. Wtedy mielibyśmy dopiero możliwość kupienia pierwszej ziemi. No ale to i tak nie jest to samo, nie? To w sumie to tylko byśmy sobie pewnie, znając mnie, to wybrałbym pewnie gospodarstwo tutaj chyba, pastwisko dla krów. Pewnie z krowami bym wybrał. Bo to wiadomo, jest trochę więcej tej roboty z krowami. Jest kiszonka, chociaż do świń też na przykład tego ziarna, ziemniaków czy tam buraków też trzeba trochę przywieźć, także też trochę pracy trzeba tam to włożyć. Prasa oczywiście wypożyczona nadal. Prasy nie będę kupował. Maszyny do siana też będę sprzedawał, więc tutaj tak naprawdę tą zgrabiarkę możemy wysłać do sklepu. Nie chcę, żebyś jechał przez podwórko. To jest ciekawe, bo na skup Agroplon nie mógł stamtąd niby dojechać, ale ten do sklepu już tędy chciał pojechać. Zawadzi o coś, nie? Boję się. Nie, dobra, może nie zawadzi. Ten się, dlaczego ty się, gościu, cały czas tutaj gasisz? Nie wolno się tak gasić. Dobra. Tutaj już mi się nie chciało tego kawałka kazać mu zgrabiać, bo nieregularność tych pól naprawdę to nie jest problem, to jest spoko urozmaicenie, ale czasami potrafi mieć dosyć negatywny wpływ na całą rozgrywkę. Tak jak widzieliście, zgrabiarka tutaj w taki sposób musiała to ogarnąć. Trzeba mi było zrobić wszystko dookoła, może i by było łatwiej.
Jednak jeżeli chodzi o Courseplaya, to zgrabianie, słuchajcie, gdzieś tam te funkcje takie eksperymentalne, one akurat często potrafią crashować grę, więc tego akurat na razie bym nie polecał. Coś mi się wydaje, że dostaniemy nową wersję gry, ale Courseplay oficjalnie na ModHubie pewnie nie wyjdzie do 19, on już sobie pewnie zostanie tam. No ja bym chciał, żeby coś takie rozwiązania były zaimplementowane w nowej wersji farminga. Czy może nawet nie sam Courseplay, ale jakiś autodrive, dzięki któremu na przykład moglibyśmy, nie wiem, podpiąć ciągnik z pługami, no i kazać pracownikowi właśnie jechać na przykład na naszą trzynastkę i niech on tam sobie orze, coś na takiej zasadzie. Myślę, że to nawet nie jest aż tak trudne do zrealizowania. Nawet samo wytyczanie tych tras dla nas, tak, robienie takiej siatki map dla pracowników, to akurat też nie jest jakiś problem. Tylko sądzę, że można by to było łatwiej rozwiązywać. Tutaj akurat Courseplay chyba dosyć mocno automatycznie wykrywa właśnie te triggery. Więc to jest prostsze rozwiązanie. Ciekawe, ile tu kostek wychodzi z tej łąki, bo nawet w sumie nigdy aż tak mocno uwagi na to nie zwróciłem. Nawet na gospodarstwie mam jeszcze trochę kostek, bel, więc tutaj nie ma problemu. 110 tysięcy zostało do spłacenia, tam jeszcze pewnie jakieś 3 przyczepy po 30 parę tysięcy musiałbym ogarnąć. I tutaj to siano. Zastanawiam się, czy to siano próbować sprzedać od razu. Chyba spróbujemy. To nam szkodzi. Wełnę też sprzedałem. Ten dojechał. I ten dojechał. W sumie. Czemu ja tu mam siewnik postawiony? To jest... A, bo chyba napełniałem siewnik, coś mi się wydaje. I został tutaj. Miałem w planach faktycznie jeszcze zrobić jeden bądź dwa odcinki, prócz tego. No ale stwierdzam, że skoro, tak jak rozmawialiśmy, że spłacam kredyt, myślałem, że akurat ten kredyt będę mógł spłacić dopiero w momencie, gdy właśnie konie będzie można sprzedać, ale okazuje się, że bez naprawiania sprzedajemy. Okazuje się, że faktycznie da radę to załatwić o wiele wcześniej. Na razie będziemy mieli za swojskie pola, będzie polska kraina. Od czasu do czasu jakiś tam może jakiś sporadyczny odcinek się pojawi z nowych mapek, tak jak do tej pory to robiłem, więc bez żadnego tam jakiegoś problemu. I ciebie, koleżko, wyślemy na gospo. Ciebie, koleżko, trzeba napełnić. I zobaczymy, co ty tutaj nam wykombinujesz.
Skup agroplon. Dobra. Muszę poczekać chwileczkę dosłownie i zobaczyć, jak on wyjedzie z tego gospodarstwa. Czy on wyjedzie normalnie z gospodarstwa? A no kiszonkę też sprzedałem, jak widzicie. Kiszonka została wywieziona. Tutaj podczas żniw to było wywożone w miarę płynnie, że tak powiem. Trochę się i tak namęczyłem, ale no nie było źle, nie było źle. Bywało gorzej, o tak powiem. Dobra, on chyba pojedzie. Jak już tu wyjechał, ale wcześniej niby nie mógł dojechać, bo nie mógł znaleźć trasy, a teraz się okazuje, że dojechał. Też dziwne, dosyć. Czy ten już z tym siewnikiem przejechał? A chyba tam jedzie, właśnie widzę. Jechał na gospodarstwo. No, czyli nie jest źle. Pewnie też planowałem może, w sumie nie pamiętam jak to było, nie. Ja chyba napełniałem ten siewnik tam pod sklepem, albo planowałem go wymienić jeszcze, gdybym musiał jeszcze zrobić jakieś jedne żniwa czy dwa razy, coś takiego. Tak coś mi się wydaje, słuchajcie. No ale jak widzicie, nie było takiej potrzeby. Tamten niech sobie wozi do tego skupu agroplon. Prasa wypożyczona, odbiorą sobie z pola. O, hop. Proszę bardzo. Nie, tego nie zwracamy, bo zwierzętom sprzęt zostawiamy. No bo wiadomo, no, zwierzęta trzeba będzie tutaj karmić cały czas, a ktoś jak będzie chciał kupić gospodarstwo, to nie ma problemu. Propozycje piszcie w komentarzach, ile jesteście w stanie dać za to gospo. A ja dosłownie za chwileczkę do Was wracam, jak już uzbieram niezbędne fundusze. Dobrze, moi drodzy, z moich obliczeń wynika, że jest to ostatni kursik z rzepakiem. Sprzedałem 12 kostek sianka do tego. Tak, 12 kostek. Dwie zostały, więc stwierdziłem, że już i tak można zostawić na przykład właśnie dla owiec, dla potencjalnego nowego nabywcy tego właśnie gospodarstwa. Może jakieś tam, jeżeli chodzi o hektary, to dużo ziemi nie ma, no sąsiedzi sprzedawać nie chcieli, tak to nazwijmy. Ale ogólnie gospodarstwo myślę, że całkiem spoko rozwinięte. Myślę, że te cztery ciągniki nie były im potrzebne. Może ten jeden Ursus ostatni był taki trochę na siłę brany, bo tak naprawdę, no mówię, trzy ciągniki na tak małym gospodarstwie to jest naprawdę bardzo dużo.
No a czwarty to był taki, nie wiem, następnym razem na pewno tak nie będę kombinował. No Ursusy są spoko na polskich gospodarstwach, wiadomo, ale no tutaj już nie będę się kierował aż tak bardzo właśnie takimi typowymi właśnie maszynami jak na polskie gospodarstwo, chociaż tak jak wspominałem już wcześniej, no w moich okolicach, tutaj gdzie teraz mieszkam, no to powiem szczerze, że chyba łatwiej jest spotkać jakiegoś Fendta bądź też John Deere'a niż takiego starego Ursusa C330 czy 360. Nawet patrząc po tym, co nam tutaj jeździ po drogach w mojej okolicy, tak jak sobie jadę samochodem i oglądam, no naprawdę jeżdżą potwory, a nie ciągniki. A te nasze takie starsze ciągniki to raczej takie ciągniczki, bym powiedział, niż potwory. Mam nadzieję, że starczy. No, starczy. Jeszcze tutaj zobaczcie. Jeszcze zostanie. Spłać. Jeszcze zostanie. Zostawiamy zwierzęta, zostawiamy trochę jedzenia dla zwierząt. No i całkiem ładny dobytek, jeżeli chodzi o maszyny. Myślę, że całkiem spoko. Tak jak mówiłem, nic nie będę tutaj mył, żadnych maszyn nie myłem przez całą swoją rozgrywkę. Naprawiać naprawiałem oczywiście. Mył ich nie będę z tego względu, że wyglądają na takie bardziej zużyte. No myślę, że całkiem spoko seryjka. Ale tak jak mówię, te mniejsze, małe gospodarstwa raczej będę chciał robić takie krótsze serie. Powiedzmy te 20-30 odcinków to już jest taki maks, czasami może 10. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli wam się podobało, standardowo zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Pozdrawiam, do usłyszenia. Hej!